Marzanna, Morana, Maruszka, Mara, Marzanna, Morana.
Rzeźko dzisiaj, piękny dzień, piękna pogoda to też. Witam się z wami w kuchni Kwasiora. Marzanna, Maruszka, Mara, Morana. To są imiona słowiańskiej bogini zimy, mrozów i śmierci. I teraz, aby przegonić Marzanę, aby pozbyć się jej z tego świata, a tym samym wygnać zimę i przywołać tutaj Boga Jaryło, który na białym koniu wjeżdża, rozsiewając życie dookoła, trzeba było, jak to kazał starosłowiański obyczaj, kukłę Marzanny wykonać, po czym ją spalić i utopić, co by mieć pewność, że się jej pozbyliśmy. No ale zanim nasi przodkowie robili takie rzeczy, to starano się ją po dobroci wziąć. I składało się dary Marzannie, najczęściej w postaci jadła oraz napitku wszelakiego. Jeśli to nie skutkowało, no to wtedy trzeba było przedsięwziąć już drastyczne kroki. No jako że ja chciałbym pozbyć się już Marzanny, no to postanowiłem ją dziś przekupić czymś dobrym. Zrobię jej burgery. Także i was, przyjaciele, zapraszam bardzo serdecznie na ten odcinek. Co będziemy potrzebować do burgerów Marzanny? Składniki będą wjeżdżały z czasem, bo minus 10 ponad i by mi tu wszystko zamarzło. To też zaczynamy od suróweczki z sosem. Zapraszam do stołu. W pierwszej misce znajduje się jogurt naturalny z majonezem, proporcja 40-40. Tutaj są ogórki kiszone. Dalej będzie nam potrzebny czosnek, cebula, a z przypraw ja polecam jak najbardziej słowiańskie ziołowe leśne licho. Leśne licho do kupienia jest na kuchniakwasiora.com. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Wpadajcie na zakupy. Jeśli zaś nie macie leśnego licha oraz zmory, bo też będzie nam potrzebna, to żaden problem. Zamienniki jak zwykle będą znajdowały się w opisie pod filmem. I teraz nóż, którym będę dzisiaj pracował, jest to prezent od niestety nieżyjącego już przyjaciela z cechu Nocą wszystkie sowy są szare. Wspaniała, piękna robota. I ten charakterystyczny kształt głowni, tak zwany saks, nóż charakterystyczny dla nordyckich plemion, dla germańskich, ale również dla Słowian, tutaj od tej strony pomorskiej, północnej Polski. Wspaniała sprawa. No dobra, zabieramy się teraz do roboty. Należy warzywa pokroić, dorzucić do sosu, wycisnąć to czosnek, dodać przyprawę, wymieszać i gotowe.
Diabolica, diabolico, pokaż lico, co zachwyca.
Suróweczka jest gotowa, ale tak naprawdę najlepsza to ona będzie jutro, jak te wszystkie smaki przegryzą się ze sobą. Ła, coś niesamowitego. Polecam nie tylko do burgerów, ale do obiadów wszelakich, ziemniaczki, kasza, jakiś kolkecik, kotlecik, rolada, cokolwiek. Przepysznie smakuje z tą słowiańską surówką właśnie, jak ja ją to nazywam. Wynoszę ją teraz z tego mrozu i lecę po pozostałe składniki. No i cyk, jestem z powrotem. Na stole pojawiło się to, co tygrysy lubią najbardziej, także zapraszam bliżej. W emaliowanej misce znajduje się mielona wołowina wraz z wieprzowiną. Tutaj trzy rodzaje sera. Ser wędzony, ser cheddar tarty wraz z mozzarellą. Na desce piękny bekon, a z przypraw ja wybieram pierną zmorę. Doprawiam mięsiwo sążnie zmorą i mieszam całość, ale delikatnie, aby przyprawa jeno liznęła się z mięskiem. Burgery uformowane tak delikatnie nierówno. Moim zdaniem nie ma nic gorszego niż takie idealne, równe krążki mięsne. Jeśli są robione burgery z miłością, one muszą być lekko nierówne. Nasza energia tutaj jest w nich zawarta. Bekon, ser, bułki, surówki czekają na zapleczu. Możemy zatem rozpalać owsę.
Pani, co śmierci rozkazujesz, bitwa zaciekła się szykuje. Dziś zbierzesz wielce obfite plony, tysiące istnień z każdej strony. Ty studzisz mą gorącą krew, którą na kamień ofiarny przelałam. Nasyć się bólem, weź moją dumę, a jego oszczędź, kochana. Marzanna, Morana, Maruszka, Mara, Marzanna, Morana, Maruszka, Mara. Pani, co rządzisz światem przyrody, wiem, że wybierasz się na łowy. Dziś wojownicy wielkiej armii zapadną w wieczny sen Zimowy. Ty studzisz mą gorącą krew, którą na kamień ofiarny przelałam. Nakarm się bólem, weź moją dumę, a jego oszczędź, kochana. Marzanna, Morana, Maruszka, Mara, Marzanna, Morana, Maruszka, Mara. Śnieżna bogini, matko łez, ty dajesz życie i je odbierasz.
Ua, jeden z najlepszych zimowych burgerów jest już gotowy. Sos tu wszędzie leci, ale właśnie tak to ma wyglądać. Słuchajcie, nie tylko kiedy chcemy przegnać Marzannę, ale jeśli chcemy zjeść coś dobrego, to wjeżdża coś takiego. Pozdrawiam, do zobaczenia!
Którą na kamień ofiarny przelałam. Naciesz się bólem, weź moją dumę, a jego oszczędź, kochana. Marzanna, Morana, Maruszka, Mara, Marzanna, Morana, Maruszka, Marzanna, Morana, Maruszka,
Pojedynczy burger za mną, ale czas teraz skoczyć w paszczę demona przyjemności. <laughs>
Marzanna, Morana, Maruszka, Mara, Marzanna, Morana, Maruszka, Mara.
I tak na szybko, jak grillować burgery w tego typu sprzęcie, czyli offsecie. Mamy tutaj mniejszą komorę i większą komorę. Tutaj jest palenisko i siłą rzeczy stąd zaciąga ogień, wypluwa do góry gorące powietrze wraz z dymem. To nie ma być lokomotywa, tu tego dymu nie ma być dużo, jak widzicie, Amerykanie na to mówią blue smoke, taki niebieski dym. On delikatnie ma podwędzać wszystko. I teraz na początku tutaj grillujemy w tej komorze, tu jest najwięcej ciepła. Jak widzieliście na filmie, ten ogień aż tak delikatnie liże tą potrawę tutaj. Więc Grillujemy. Kilka minut z jednej strony, kilka minut z drugiej. Mamy piękne grill marksy, czyli te ślady po ruszcie. Zamykamy burgera i wtedy wyjeżdżamy z nim tutaj do tej drugiej komory. Posypujemy ser, tutaj już jest nieco mniejsza temperatura. I tutaj sobie ten burger dochodzi elegancko, serek się na nim topi. I znowu tutaj nowe burgery. Otwieramy, kładziemy, jedna, druga strona i wyjazd tutaj. Tutaj też jest bekon, który sobie delikatnie trzyma temperaturę. Bułki jak chcemy zgrillować, to też tutaj na tym gorącym ruszcie przy samym palenisku. I to tyle.